Jesteśmy przed koncertem Taylor Swift w Warszawie. Pokażemy wam, co tutaj się dzieje. Zapraszam. Skąd pomysł na tą stylówę?
Stylowo naszą czy auto?
Jedno i drugie.
W końcu jesteśmy Miss Americana and the Heartbreak Prince.
Wiesz co, ja ogólnie odkąd wyszło Tortured Poets Department, to strasznie chciałam zrobić coś, co będzie jakoś nawiązywało do tej ery. I tak pomyślałam, że strasznie chciałabym mieć coś kreatywnego, co będę mogła jakby troszkę bardziej się tak jakoś postarać w tym, ale uznałam, że ja nie jestem zbytnio, jeśli chodzi o manualne prace, dobra, bo chciałam sobie na przykład przyszyć coś do sukienki, ale nie potrafię, więc uznałam, że inni ludzie mi zrobią mój kostium i tym sposobem właśnie powstaje to. I to był mój zamysł na dzisiaj.
Ja się inspirowałam piosenką Mirrorball.
U mnie inspiracją akurat była era Enchanted, bo Taylor wychodzi na niej właśnie w takich sukniach balowych, a to jest moja sukienka ze studniówki i stwierdziłam, że się idealnie nadaje.
Stylizacja jest inspirowana płytą Taylor Swift Fearless. Każdy się tutaj, czyli większość osób przebiera się za różne płyty. No i to są złote kolory, jakieś tam kowbojskie akcenty i tak dalej.
Champagne Problems, który jest moją ulubioną piosenką i to jest theme, to jest Runaway Bride z Champagne Problems.
Inspiracja erami Taylor. Mam właściwie wszystkie kolory, które
Tęczy wszystkie ery.
Mam z przodu napis I love Taylor Swift, it's ruining my life. To jest nawiązanie do jednego z jej tekstów z najnowszego albumu, The Tortured Poets Department. Oryginałem jest I love you, it's ruining my life i po prostu zmieniłem, żeby zamiast you był Taylor.
Powiedz mi proszę, o co chodzi z tymi bransoletkami?
Podczas tej trasy rozpoczęła się taka tradycja, trochę przez fanów, a trochę przez to, co Taylor zaśpiewała w piosence You're On Your Own Kid, w której śpiewa o tym, żeby robić bransoletki przyjaźni. I któryś fani wymyślili, że zaczną robić te bransoletki, się nimi wymieniać i od tamtej pory to jest praktycznie symbol tej trasy, że właśnie ludzie robią bransoletki sami i potem się nimi wymieniają i to jest taki właśnie taka oznaka takiej więzi, które są w tym fandomie i to jest przepiękne dla mnie i to jest chyba jedna z moich ulubionych tradycji i jest to wspaniałe.